pięć lat jebanej przedsiębiorczości w sześćdziesiąt sekund. Jedziemy. Po pierwsze, wszyscy kochają pomysł bycia szefem, dopóki nie zrozumieją, że ich szef jest pojebany i nigdy nie robi sobie dni wolnych. Po drugie, nie potrzebujesz więcej motywacji. Potrzebujesz planu, kalendarza, listy priorytetów i przestać oglądać trzy godziny podcastu o biznesie. Po trzecie, pierwsze lata to jest zapierdziel. Ludzie myślą, że robisz efekty, a ty po prostu próbujesz przetrwać. Na początku praca jest brutalnie większa niż widoczne efekty. Po czwarte, rodzina pewnie nie zrozumie, znajomi się zmienią i sporo osób będzie ci zniechęcać. Jebać to, twoja wizja nie wymaga ich aprobaty. Po piąte, twoje zaangażowanie nie znaczy, że jesteś w czymś dobry. Pełne oddanie to jest tylko minimum, a klienci płacą ci za rezultaty. Mają wyjebane w twoją pasję. Po szóste, wypalenie to jest realna sprawa. Na początku myślisz, że się wypalasz, bo dużo pracujesz, ale najczęściej po prostu nawet jeszcze nie umiesz pracować. Potem stajesz się chorą maszyną do nawalania i myślisz, że to normalne, że się dowalasz. Wtedy robi się niebezpiecznie. Rób przerwę od pracy, inaczej praca zrobi sobie przerwę od ciebie. Siedem. Dywersyfikuj przychody. Tak, i bądź biedny i przepracowany. Na start jedna oferta, jeden odbiorca, jeden system pozyskiwania klientów. Powtarzaj to, aż będziesz mistrzem. Osiem. Szkolenia, mentoringi, mastermindy. Myślę, że cię na to nie stać, ale to jest największy skrót. Kupujesz czyjś czas, ból, doświadczenie, żeby zrobić coś szybciej i lepiej. Nie bądź zasraną złotówą. No i ostatnie, wszystko co chcesz mieć ma jakąś cenę do zapłacenia. I zdecydowanie często ta cena jest znacznie kurwa większa niż ci się wydaje. Więc pozdro z lodu, a po więcej zostań na profilu.